Cześć, mam przed sobą czytnik PocketBook InkPad 4 i w tym filmie zaprezentuję działanie przybliżania w przypadku plików DJVU. Mamy taką stronę gazety i chciałem przybliżyć tą tutaj niewielką tabelkę. No, użyję tutaj tradycyjnego gestu szczypania. O, i udało się przybliżyć. Trwa przeładowanie. Ok, jeszcze przesuńmy to. Ho! No wreszcie jest to, co chciałem, żeby się pojawiło i znowu trwa przeładowanie. I działa to dość topornie i trudno powiedzieć, żeby to spełniało swoją funkcję. Spróbujmy jeszcze raz. Chcę zobaczyć tą tabelkę. Otwieramy. No tutaj wygląda na podglądzie, jest ok. Widzę strzelone bramki, punkty gry. Odrywam paluchy od ekranu. Następuje przeładowanie. No i no to jest rozczarowujące. O, dopiero teraz jakoś. O, może się udało mi przesunąć. No, udało się wreszcie, no ale kosztowało mi to sporo zachodu. Ten zoom działa bardzo topornie, nie jest to w przypadku tego pliku i zbyt wygodny w korzystaniu. Mamy przybliżony fragment strony, a nawigacja działa w ten sposób, że wykonamy czynność zmiany strony. Przenosi nas do niżej, tutaj mamy granicę poprzedniego widoku, niżej, niżej i do tego samego fragmentu, no, znaczy no, <clears throat> tej samej szerokości przy prawej krawędzi na następnej stronie. I tak nawigacja z góry na dół. Ok, i tak to wygląda mniej więcej zoom. No działa tak przeciętnie generalnie, delikatnie mówiąc. Denerwujący jest to efekt przeładowania długiej strony.
I nie do końca to, co widoczne jest na tym wstępnym podglądzie, to potem nam się pojawia. I to by było na tyle, jeśli chodzi o... A jeśli zoom, mamy też możliwość sterowania przy pomocy tych przycisków, ale no to już jest po prostu no szkoła wyższa, bo to po 1% to jest praktycznie nie do ogarnięcia cierpliwością. I to by było na tyle, jeśli chodzi o zoom w plikach PDF i DJVU. Na razie, trzymajcie się.